Super Bowl 2004. Jedna sekunda na scenie zmieniła życie dwóch osób. Janet Jackson została poddana medialnemu linczowi i praktycznie wymazana z wielu stacji radiowych. W tym samym czasie Justin Timberlake rozpoczął swoje największe wzloty w karierze solo. Jak to możliwe, że ten sam incydent stał się katastrofą dla jednej gwiazdy, a trampoliną dla drugiej? O tym w dzisiejszym odcinku, który powstał w odpowiedzi na te komentarze. Ponieważ tak to działa, wy piszecie, o kim nagrać, a ja to realizuję. Zaczynamy. Justin Randall Timberlake urodził się 31 stycznia 1981 roku w Memphis w stanie Tennessee. Jako dziecko chorował na alergię oraz astmę, ale od najmłodszych lat przejawiał ogromne zainteresowanie muzyką. Już w wieku 11 lat pojawił się w programie Star Search, gdzie śpiewał pod pseudonimem Justin Randall. Prawdziwym przełomem okazało się jednak dołączenie do obsady The All New Mickey Mouse Club w 1993 roku. Występował tam razem z Britney Spears, Christiną Aguilerą czy Ryanem Goslingiem. Program dawał dzieciom szansę na rozwijanie talentów wokalnych oraz tanecznych, uczono ich też pracy przed kamerą. Timberlake od razu wyróżniał się pewnością siebie, a widzowie zapamiętali jego wysokie, charakterystyczne brzmienie głosu. Po zakończeniu programu Justin powrócił do Memphis, ale jego matka aktywnie szukała dalszej drogi dla syna. Sytuacja zmieniła się, gdy Chris Kirkpatrick, tancerz z parków rozrywki Universal Studios w Orlando, skontaktował się z menadżerem Lou Pearlmanem w sprawie stworzenia nowej grupy wokalnej. Pearlman miał już na koncie sukces Backstreet Boys, których karierę zbudował od zera. To on zaproponował, by Justin dołączył do projektu. Timberlake wciągnął do zespołu swojego kolegę z Mickey Mouse Club, JC Chaseza. Następnie dołączyli Joey Fatone i Jason Glasso, a po odejściu Jasona miejsce zajął Lance Bass. Nazwa NSYNC nie była przypadkowa, wymyśliła ją Lynn Harless, matka Justina, wykorzystując ostatnie litery imion członków. Zespół został zbudowany w całości pod kontrolą Pearlmana, który nie tylko zajmował się logistyką i kontraktami, lecz także formalnie wpisał siebie jako szóstego członka grupy. Oznaczało to, że honoraria były dzielone na 6 części, a dodatkowo pobierał on jeszcze prowizje menadżerskie. W rezultacie młodzi artyści, którzy grali dziesiątki koncertów, kręcili teledyski i sprzedawali miliony płyt, w rzeczywistości przez 2 lata otrzymali symboliczne wynagrodzenia. Kluczowym momentem było rozdanie pierwszych czeków. Muzycy oczekiwali, że trafią do nich kwoty sięgające setek tysięcy dolarów. Nic bardziej mylnego. Otrzymali zaledwie po około 10 tysięcy dolarów za ponad 2 lata intensywnej pracy. Kontrakty Pearlmana od początku budziły wątpliwość prawników.
Jason Galasso zrezygnował z udziału w zespole po ostrzeżeniu swojego adwokata, który uznał, że podpisanie kontraktu byłoby samo zaoraniem kariery. Z czasem cała grupa zaczęła dostrzegać, że ich marzenia o wielkich zarobkach mijają się z rzeczywistością. Pojawiły się procesy sądowe. Backstreet Boys jako pierwsi wytoczyli Pearlmanowi sprawę, ale i NSYNC po sukcesach w Europie i Stanach rozpoczęli własną batalię. Sprawa sądowa toczyła się o prawa do nazwy oraz kontraktu, a Pearlman zażądał odszkodowania w wysokości 150 milionów dolarów. Zespół odpowiedział kontrpozwem na 25 milionów. W tym czasie jednak popularność NSYNC rosła błyskawicznie. Debiutancki album, zatytułowany po prostu NSYNC, odniósł sukces komercyjny, a hity takie jak I Want You Back i Tearing Up My Heart uczyniły chłopaków gwiazdami MTV. Choć w nagraniach głównymi wokalistami byli JC Chasez i Justin Timberlake, coraz częściej wysuwano na czoło samego Justina. Jego jasne włosy, energiczny taniec i lekkie poczucie humoru sprawiły, że wielu fanów utożsamiało NSYNC właśnie z nim. To zaczynało wywoływać pierwsze napięcia w grupie. Chasez, technicznie mający równie mocny wokal, dostawał mniej uwagi od producentów i prasy. Spór z Pearlmanem zakończył się 30 grudnia 1999 roku, gdy sędzia uznał, że grupa ma prawo odejść od dotychczasowego menadżera. Kilka tygodni później NSYNC podpisało kontrakt z Jive Records i rozpoczęło etap największego sukcesu. Album No Strings Attached z 2000 roku sprzedał się w pierwszym tygodniu w nakładzie ponad 2,4 miliona egzemplarzy. Znalazły się na nim takie hity jak Bye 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 i It's Gonna Be Me, które regularnie trafiały na pierwsze miejsca list przebojów. Zespół ruszył w ogromną trasę koncertową, a ich nazwiska zaczęły funkcjonować jako globalna marka. Wciąż jednak za kulisami nie było kolorowo. Kwestie pieniędzy, rywalizacji i rosnącej presji na Timberlake'u sprawiły, że przyszłość grupy stawała się coraz bardziej niepewna. W 2002 roku Justin ogłosił rozpoczęcie swojej solowej kariery. Dla kolegów z zespołu informacja była całkowitym zaskoczeniem. Choć oficjalnie mówiono o zawieszeniu działalności NSYNC, w praktyce było jasne, że Timberlake nie wróci do projektu. Decyzja nie była spontaniczna, myślał nad nią już od miesięcy, wiedząc, że rynek i menadżerowie szykują dla niego rolę solowej gwiazdy. Ten moment stał się początkiem oskarżeń, że menadżerowie od początku wzmacniali podział w grupie, by przygotować Justina do indywidualnej kariery. Media i fani czekali już na następny etap – jego prywatne życie, które miało zapewnić nagłówki i dodatkową promocję.
Justin Timberlake i Britney Spears poznali się w latach 90., tak jak wspominałem, podczas pracy w The Old New Mickey Mouse Club. Wtedy byli jeszcze nastolatkami, ale ich drogi przecięły się ponownie kilka lat później, już w czasie największych sukcesów zespołu NSYNC oraz solowej kariery Spears. Oficjalnie zaczęli być parą w 1999 roku. Media szybko stworzyły z nich symbol idealnego młodego związku amerykańskiego show biznesu. Stylizowano ich na czyste ikony popu, które reprezentują niewinność i młodzieńczą świeżość. Każde wspólne wystąpienie, czy to na czerwonym dywanie, czy podczas wywiadów, stawało się wydarzeniem relacjonowanym przez największe stacje telewizyjne. Często pojawiali się w dopasowanych strojach, budując wizerunek harmonijnej jedności. Za kulisami sytuacja wyglądała jednak inaczej. W późniejszych latach Britney w swojej autobiografii The Woman in Me opisała ciemniejsze strony ich związku. Szczególnie odnosiła się do trudnego etapu, kiedy to zaszła w nieplanowaną ciążę. Według jej relacji Justin wywierał presję, aby nie decydować się na dziecko, argumentując, że nie jest na to gotowy. Spears zgodziła się na aborcję, co wiązało się dla niej z ogromnym cierpieniem emocjonalnym. Ten fragment ich życia pozostawał przez długi czas całkowicie nieznany opinii publicznej, a dopiero po wydaniu książki w 2023 roku rzucił nowe światło na relację, która do tej pory była przedstawiana niemal wyłącznie z perspektywy Timberlake'a. Ich związek zakończył się oficjalnie w 2002 roku. Media spekulowały o możliwych zdradach oraz napięciach emocjonalnych, a sama narracja bardzo szybko została przechwycona przez Timberlake'a oraz jego otoczenie. W tym samym roku artysta na dobre rozpoczął solową karierę, publikując album Justified. Płyta zadebiutowała na drugim miejscu listy Billboard 200 i od początku miała zapewnić mu status poważanego wokalisty poza boysbandowym wizerunkiem. Największą rolę odegrał singiel Cry Me a River,
Don't have to say what you did. I already know.
który ukazał się pod koniec 2002 roku. Teledysk do piosenki miał kluczowe znaczenie dla budowania nowej pozycji. Przedstawiał historię mężczyzny zdradzonego przez partnerkę, a w roli kobiety obsadzono sobowtóra Britney Spears. Publiczność nie miała wątpliwości, do kogo nawiązuje obraz i jakie przesłanie niesie. Utwór błyskawicznie stał się przebojem, trafiając na szczyt list przebojów w Stanach Zjednoczonych i wielu innych krajach. Obraz Spears jako winowajczyni zdrady rozprzestrzeniał się równolegle z sukcesem singla, a sam Timberlake zyskał status porzuconego artysty, któremu kibicowała opinia publiczna. Album Justified przyniósł mu kolejne sukcesy. Kolejnym przebojem stał się także pierwszy singiel, Like I Love You, wyprodukowany przez The Neptunes, który trafił na wysokie miejsca amerykańskich notowań i pozwolił Timberlake'owi zaistnieć jako artysta współpracujący z producentami hip-hopowymi oraz R&B. Drugi singiel, Rock Your Body, wyrósł na jednego z największych tanecznych utworów tamtego okresu. Sprzedaż albumu przekroczyła 7 milionów egzemplarzy na całym świecie. Wszystko to budowało jego pozycję, niezależnie od NSYNC, i jednocześnie oddalało od medialnej przeszłości ze Spears. W tym samym czasie Britney musiała mierzyć się z konsekwencjami zmiany narracji. Skoro Timberlake przedstawiał siebie jako poszkodowanego, świat wymagający prostych historii szybko uczynił z niej stronę winną. Media ochoczo publikowały nagłówki sugerujące zdradę czy niewierność Spears, często nie opierając się na zweryfikowanych faktach. Krytyka bywała bezpośrednia i okrutna, podważano jej wiarygodność, a równocześnie Timberlake wykorzystał to jako opowieść i trampolinę do kariery. W kolejnych miesiącach to właśnie on pojawił się na gali Grammy, odbierał nagrody MTV i rozszerzał swoje artystyczne możliwości. Spears natomiast musiała zmagać się z falą krzywdzących komentarzy, które wpłynęły na jej zdrowie psychiczne oraz obraz w mediach. Z perspektywy czasu stało się jasne, że wówczas uruchomiony został mechanizm selektywnej empatii. Jego wspierano jako niewinnego poszkodowanego, a ją obarczano odpowiedzialnością za rozpad relacji. To dało fundament pod kolejne wydarzenia, które w przyszłości ponownie unaoczniły różnice w traktowaniu kobiet i mężczyzn w świecie muzyki. Gdy Spears zaczynała powoli tracić grunt pod nogami, pod naporem współczesnych mediów, Timberlake szykował się do największej sceny w Ameryce, do występu, który już wkrótce miał zdefiniować całą jego dalszą karierę i na lata pogłębić nierówności wizerunkowe w branży. 1 lutego 2004 roku podczas Super Bowl w Houston odbył się występ, który na stałe zmienił historię amerykańskiej rozrywki. Za oprawę muzyczną finału odpowiedzialne było MTV, a w gronie gwiazd znaleźli się Jessica Simpson, P. Diddy, Nelly, Kid Rock, Janet Jackson i Justin Timberlake. Finałowym momentem było wspólne wykonanie utworu Timberlake'a w duecie z Jackson. W ostatnich sekundach piosenki doszło do ruchu, który śledziło w telewizji prawie 90 milionów widzów. Timberlake chwycił fragment stroju Jackson i zerwał materiał, odsłaniając jej pierś.
Choose your music.
Całe zdarzenie trwało ułamki sekund, ale nagranie zostało natychmiast powtórzone i rozprzestrzeniło się w mediach pod nazwą Nipplegate. Reakcja na incydent była natychmiastowa. CBS, która transmitowała finał, otrzymała od Federal Communication Commission rekordową karę w wysokości 550 tysięcy dolarów za nieprzyzwoity materiał wyemitowany w programie o wysokiej oglądalności. NFL zażądała także zwrotu 10 milionów dolarów od sponsora Halftime Show. Pomimo tego, że Timberlake wykonał gest odsłonięcia części stroju, konsekwencje skupiły się niemal wyłącznie na Jackson. Już kilka dni po wydarzeniu spółka Viacom, kontrolująca m.in. MTV, oraz różne sieci radiowe, zablokowały jej teledyski, a rozgłośnie radiowe ograniczyły emisję jej piosenek. Planowana promocja nadchodzącego albumu Damita Joe została w dużym stopniu wstrzymana, co miało ogromny wpływ na sprzedaż. Skutki były odczuwalne także w innych obszarach. Janet Jackson została wykreślona z programu rozdania nagród Grammy w 2004 roku, mimo że wcześniej została zaproszona. Timberlake z kolei wystąpił i zdobył dwie nagrody, w tym za najlepszy album R&B. Artystka została praktycznie na całe dziesięciolecie odsunięta z głównego nurtu amerykańskiej sceny muzycznej. Konsekwencje uderzyły również w osoby związane pośrednio z Timberlake'iem. Jego dawny kolega z NSYNC, JC Chasez, planował promować swój solowy materiał podczas Pro Bowl, tydzień po Super Bowl. Organizatorzy w ostatniej chwili odwołali występ, obawiając się kolejnej prowokacji scenicznej. Artysta nie miał żadnego związku ze skandalem, ale sama bliskość do Timberlake'a wystarczyła, aby jego szansa na medialny przełom została przekreślona. Podwójny standard widać było wyraźnie. Pytanie, które zaczęto stawiać później, brzmiało: czy to był jednostkowy przypadek wyjątkowej nierówności, czy wzór powtarzający się w całej karierze Timberlake'a, w której to inni ponosili konsekwencje, a on wychodził wzmocniony? Dziennikarze i komentatorzy kultury zaczęli analizować wcześniejsze momenty jego kariery i przypominać sytuacje, w których odnosił korzyści z cudzych kryzysów. W kolejnych miesiącach przypominano jego reakcje na inne głośne wydarzenia. Na przykład w 2003 roku Christina Aguilera zmagała się z falą krytyki za odważny wizerunek, a Timberlake w wywiadach mówił o niej w sposób ironiczny i zdystansowany. Nie wspierał swojej koleżanki z czasów Mickey Mouse Club, lecz wzmacniał kontrast między jej kryzysami a własnym stabilnym obrazem medialnym. Podobnie było w czasie gali MTV VMA w 2003 roku, kiedy Britney pocałowała Madonnę. Wiele osób oczekiwało od niego raczej neutralnej reakcji, tymczasem jego słowa i ton publicznych komentarzy traktowano jako wyraźne zdyskredytowanie Spears i obniżenie jej wartości. Z perspektywy czasu każdy z tych incydentów wzmacniał wrażenie, że Timberlake budował własny profil sceniczny, odwołując się do błędów, potknięć lub trudnych momentów kobiet, które były równie ważnymi postaciami w branży. Do takiej interpretacji powrócono ponownie prawie dwie dekady później. W 2021 roku premierę miał dokument Framing Britney Spears, wyprodukowany przez The New York Times. Pokazywano w nim, jak wizerunek Spears był w kolejnych latach niszczony przez media i jaką rolę odegrał w tym Timberlake. Dokument odświeżył pamięć o sposobie, w jaki publiczność w latach 2000 skupiała się na jego wersji historii, przypominając, że to on był ofiarą, a Spears winowajczynią. Efekt filmu był znaczący. Temat wrócił na pierwsze strony gazet, a postawa Timberlake'a sprzed dwóch dekad stanęła w centrum krytyki. Kilka dni po emisji filmu Timberlake opublikował oficjalne przeprosiny w mediach społecznościowych. Napisał, że zawiódł w tamtych momentach i że odniósł korzyści z systemu, który usprawiedliwia mizoginię i rasizm. Przyznał, że szanuje Britney Spears i Janet Jackson i jednocześnie stwierdził, że wie, iż zawiódł.
Przeprosiny były szeroko komentowane, ale kontekst wydawał się jasny. To presja społeczna wymusiła publiczny komentarz, a nie realna przemiana wizerunkowa. W równoległym czasie Timberlake próbował wzmocnić swoje nazwisko przez inne projekty. W 2013 roku powrócił z płytą The 2020 Experience. Album promowały single Suit and Tie i Mirrors, które osiągnęły wysokie pozycje na listach przebojów w USA oraz w Europie. Płyta była komercyjnym sukcesem. Debata o jego odpowiedzialności odżyła na nowo po publikacji autobiografii Britney z 2023 roku. W książce szczegółowo opisała presję związaną z decyzją o aborcji i swoje doświadczenia z Timberlake'iem, co ponownie skierowało spojrzenia mediów na niego i na jego rodzinę. W tym samym czasie plotki o problemach w małżeństwie z Jessicą Biel nasiliły się, a Timberlake ograniczył możliwość komentowania jego postów w mediach społecznościowych. Dyskusja nabierała ostrości, kiedy na horyzoncie pojawiły się jego własne problemy wizerunkowe, które po raz pierwszy wymknęły się spod kontroli i przestały służyć jako element jego drogi do sukcesu, lecz stały się dowodem na to, że wreszcie to jego błędy zaczynają kształtować nagłówki. W drugiej dekadzie XXI wieku Justin Timberlake próbował równocześnie rozwijać dwie ścieżki kariery: muzyczną oraz filmową. W 2010 roku pojawił się w filmie The Social Network, gdzie wcielił się w postać Seana Parkera, współtwórcy Napstera i wczesnego inwestora Facebooka. Jego występ zebrał pozytywne recenzje, a rola otworzyła mu drzwi do świata kina, gdzie przez chwilę postrzegano go jako kogoś, kto może wyjść poza łatkę gwiazdy muzyki pop. Po sukcesie tego filmu zaczął otrzymywać główne role, między innymi w thrillerze In Time czy komedii Friends with Benefits. Każdy z tych projektów miał początkowo szeroką promocję, jednak krytycy szybko wskazali, że Timberlake nie ma charyzmy, by utrzymać ciężar dużych produkcji na własnych barkach. Filmy zarabiały, ale nie tworzyły mu trwałej pozycji w Hollywood. Równolegle działał jednak w muzyce i choć te albumy, o których już wspominałem, odnosiły naprawdę ogromne sukcesy, to kolejne wydawnictwo, Man of the Woods z 2018 roku, zebrało mieszane opinie. Płyta miała łączyć pop, R&B i elementy country, co wielu recenzentów uznało za nieudane połączenia. Choć singiel Filthy miał intensywną promocję, nie utrzymał wysokiej pozycji na listach przebojów. Krytycy pisali, że Timberlake zatracił świeżość i próbował podążać za trendami zamiast je tworzyć. W internecie coraz częściej pojawiały się opinie, że Timberlake przywłaszczył sobie estetykę R&B oraz hip-hopu, korzystając z dorobku czarnej kultury bez należytego uznania źródeł. Na przełomie lat 2020 jego przeszłość zaczęła wracać ze zdwojoną siłą. W czerwcu 2024 roku Po raz pierwszy to Timberlake musiał zmierzyć się z realnymi sankcjami wymierzonymi bezpośrednio w niego. Został aresztowany w Sag Harbor w stanie Nowy Jork za jazdę pod wpływem alkoholu. Zatrzymanie nastąpiło po tym, jak złamał przepisy ruchu drogowego. Nie zatrzymał się na znaku stopu i zjechał na sąsiedni pas ruchu. Policjant zauważył, że miał przekrwione oczy, bełkotliwą mowę i silny zapach alkoholu. W raporcie zapisano, że podczas testów równowagi nie był w stanie iść krok za krokiem, chwiał się i musiał balansować ciałem, żeby utrzymać pion. Odmówił także poddania się alkomatowi oraz innym testom chemicznym. Został przewieziony na komisariat i zwolniony po 9 godzinach bez kaucji. Jego zdjęcie policyjne oraz nagrania z opuszczania aresztu natychmiast obiegły świat. W kolejnych dniach każdy szczegół zatrzymania był analizowany, w tym dokładny opis odmowy poddania się T. W konsekwencji sprawa trafiła do sądu, gdzie Timberlake przyznał się do winy. Skutkiem była roczna utrata prawa jazdy i kara finansowa. Jego narracja o byciu zawsze zwycięzcą przestała działać, a nowy obraz to artysta kojarzony z dawną erą popu, w której tolerowano podwójne standardy i wykorzystywano nierówność. Macie podobne przykłady innych biografii? Dajcie znać w komentarzach, mogę je wyeksplorować i opowiedzieć w dłuższym materiale. Trzymajcie się, dobrego tygodnia, na razie, elo!